Widzowie, widzowie, trzy dropny Titanica z Active Huge Exclusive jajek. Zobaczymy, zobaczymy, czy się opłaca je otwierać. Widzowie, czy dropnie huge pet. O kurwa, dropią huge pet. Kto by się spodziewał? Wyszliśmy na minus, no way. Kto by się spodziewał? Dobra, teraz zwykłe jajka. Które ich mało mam, muszę ich dokupić. O, coś tu będzie chyba. A, huge pet. Nie będzie co. No, useless, useless. Spokojnie, widzowie. Mamy tu. Mam, ja jestem zabezpieczony. Na spokojnie. Trochę gemów jeszcze mamy do wydania. Damy radę, widzowie. Zaraz wracam, jak kupię jajka. Dobra, widzowie, wracamy do openingu. Jak to wygląda? Jest tragedia. Kto by się spodziewał? Uuu, huge. Super. Dobra, już mało jajek nam, widzowie, zostało. Już powoli koniec. Chyba. Nie wiem. Mi się wydaje, że mało już zostało. O, jakiś już pewnie. No, jakieś gówno. Oj, tam dwa huge pety. No, useless. No, ale to nie tak źle, nie tak źle. Następne jajka będzie. No useless. No nic teraz nie trafiliśmy, ja pierdolę.
Czy jajka się kończą, jaka lipa. No jest huge pet. Useless. Nie wiem. Dobra. Ostatnie jajko. Chyba że dokupię. Jest, jakie zwracam. Zaraz zmienię miejsce i dokupię jajka. Witajcie, widzowie, dobra. Otwieramy dalej jajka. Co się nie można otwierać tu jajek. Jakie useless. A tu, tu można. Ja pierdolę. Useless. Taki, tak, ten opening idzie na minus, widzowie. Titanic, że poleciał. Uuu, jaki bogol. No, coś dropie. No, jakiś nędzny huge pet. No, ktoś też dropi huge peta. No, ten sam, bo... To jest moje? O kurwa, ja Titanica dropnąłem. O kurwa, widzowie. O, jeszcze drugiego? Nie, dobra. Drugi się udał. Widzowie, dobra, tam jest jakiś bogol. Widzowie. Widzowie. Mamy to. Mamy to. Daj. <coughs> Titanica ma. Mamy Titanica, widzowie. To jest Titanic. Widzowie, mamy Titanica. Dobra, widzowie, robimy tak. Za każdą, za każdą łapkę. Nie, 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 nie. Rozdam tego Titanica na dziesięć łapek. Więc widzowie, wierzę w was, wierzę w was.